Kochani, coraz więcej ludzi zajmujących się nauką dowodzi, że przy zakupie emocje, które towarzyszą czy są złączone z osobą sprzedającego, są przenoszone na wartość produktu emocjonalnie, czyli na postrzeganą wartość produktu, czyli jeżeli ty wynajmujesz mi mieszkanie i ja je oglądam, czyli podczas prezentacji emocje, które kojarzę z tobą, czyli na przykład to, czy ci ufam, czy ciebie lubię, czy jesteś człowiekiem sympatycznym, będę przenosił na wartość, postrzeganą wartość mieszkania, które chcę wynająć bądź chcę kupić. Kluczem jest więc, by bardzo szybko, mamy na to około 30 sekund, sprawić, by podczas prezentacji oferty, w naszym przypadku mieszkania na wynajem czy na sprzedaż, klient nas polubił i nam zaufał. Te dwie emocje tutaj odgrywają pierwszorzędne znaczenie. No i dodajmy jeszcze dla całej dramaturgii fakt, że mamy tak naprawdę na to tylko i wyłącznie 30 sekund, dlatego że podczas pierwszych 30 sekund klient w swojej głowie zadecyduje o tym, czy nas lubi i czy nas ufa, a w efekcie potem, czy mieszkanie, nieruchomość wyda mu się atrakcyjna. Czy jest możliwe, by podczas pierwszych 30 sekund spotkania z klientem sprawić, by on nas polubił i by nam zaufał? No i oczywiście są na to odpowiednie techniki. My je nazywamy w Alfianko technikami szybkiego budowania relacji, bo relacja to nic innego jak zaufanie i sympatia. Co to znaczy, że my mamy relację? To znaczy, że ja ci ufam i że ciebie lubię. Na spotkaniu regionalnym u Adama Grzymskiego, warsztatów inwestowania w nieruchomości, podczas 3 godzin spotkania z Alfianko, czyli ze mną i z Adamem Szaranem, otrzymacie kilkanaście takich technik, dzięki którym będziecie bardzo łatwo mogli sprokurować w drugiej stronie coś takiego, co my nazywamy zaufanie i sympatia. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Cześć, jesteśmy teraz u mnie na inwestycji, to znaczy właściwie to jest dom, który kupiłem dla rodziny, właściwie dla mojej rodziny, czyli dla mnie i mojej rodziny i teraz się wykańczam, to znaczy pojechali moi wykończeniowcy już do domu, bo nie mieli więcej dla mnie czasu i zostawili mnie gdzieś tam no, w połowie pracy, muszę teraz sam tutaj działać. Tak czy inaczej chciałem Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o negocjacje tego domu, no to wynegocjowałem go zgodnie ze swoimi założeniami.
Kilkadziesiąt tysięcy złotych udało mi się zaoszczędzić na zakupie tego domu, to znaczy deweloper po prostu opuścił cenę. I teraz przy okazji tego case'u chciałem zwrócić uwagę na dwa aspekty, które są ważne w negocjacjach, dwa wektory, które powodują, że osiągamy założone cele. Pierwszy wektor to jest przygotowanie do negocjacji, w ramach którego rozpoznajemy sytuację rynkową, rozpoznajemy batnę, które może mieć sprzedający, układamy propozycję wejścia, wyjścia, układamy argumentację, ćwiczymy tą argumentację. Jest też tak, że powinniśmy mieć swojego Excela, czego się zwykle uczycie, żeby rzeczywiście emocje nam nie szalały. Ale jest jeszcze drugi wektor. Drugi wektor, który mi się ostatnio sypnął, kupowałem podłogę i facet mi nic nie opuścił. Ja czułem, że mi się sypnął ten drugi wektor, więc w sensie, że nie osiągnąłem akurat tam celów związanych z procesem, dlatego powtórzyłem ten proces i wtedy na tej samej podłodze ten sam typ osiągnąłem 15% rabatu. I teraz co to za drugi wektor? No oczywiście relacje. Okazuje się, że bardzo często ten finał, który gdzieś do którego dochodzimy, no nie jest satysfakcjonujący, dlatego że wcześniej coś było naruszone, a mogą być naruszone chociażby relacje. Z drugiej strony relacje są tak bardzo ważne, że one powodują bardzo często, że niby na stole jest lepsza propozycja od kogoś, sprzedający ma lepszą propozycję od kogoś, ale tam tak bardzo nie ufa. Tutaj bardziej go serce ciągnie. On bardziej chce z tobą, czuje, że chciałby z tobą się dogadywać, czuje, że tobie bardziej ufa, że ciebie bardziej lubi, że tobie chciałby pomóc. Czasami po prostu negocjacje są spłaszczone na tyle, że tam nie ma za bardzo argumentów. I wtedy sprawdzają się bardzo mocno relacje, dlatego że jeżeli serce drugiego człowieka podpowiada mu, że powinien z tobą, to ludzie wierzą w takie rzeczy. Jeżeli ktoś ciebie lubi, no to kombinuje razem z tobą i szuka razem z tobą rozwiązania. I do budowania relacji powinniśmy być bardzo dobrze przygotowani. To jest umiejętność, która jest uniwersalna. Ona się sprawdza zarówno w negocjacjach sprzedażowych, zakupowych, ale sprawdza się również tam, gdzie chcesz osiągać cele z drugim człowiekiem, tam, gdzie chciałbyś namówić go do czegoś, tam, gdzie chciałbyś go przekonać do czegoś, no to on będzie akceptował twoje propozycje wtedy, kiedy będzie ci ufał i będzie cię lubił. Do tego są techniki, warto je znać. Techniki te działają również w sytuacji, w której druga strona no, spodziewa się, że ty będziesz chciał być miły po to, żeby osiągać własne cele, no bo czasami tak jest w czasie negocjacji, że druga strona jest usztywniona, dlatego że zakłada, że ty będziesz chciał ją oskubać i tak dalej, czyli jest pewna doza braku zaufania, ale okazuje się, że techniki, które my znamy, oczywiście one działają również w takiej sytuacji. Warto zwrócić uwagę tutaj na Tomasza Jeffersona, który opisywał kiedyś taki przypadek, gdzie chciał zdobyć przychylność członka Izby Ustawodawczej stanu Pensylwanii, ale człowieka, który był w opozycji do niego i się spodziewał, że on będzie chciał <clears throat> ugrać z nim jakiś interes, ale nie za bardzo chciał. Znaczy usztywniał się za każdym razem albo nie dopuszczał tego Tomasza Jeffersona do siebie. Thomas Jefferson kombinował, kombinował i znalazł w końcu technikę, która przełamała tego drugiego. Co to za technika?
Lew Tołstoj napisał o niej, że nie tyle kochamy ludzi za dobrodziejstwa, które nam uczynili, co za te, które im sami uczyniliśmy. I ta technika kryje się już w tym zdaniu, pewnie już się domyślacie, o co chodzi. Tak czy inaczej, ja bardzo chętnie Wam opowiem wszystko z detalami. Również przekażemy Wam różne inne techniki. Wszystko w czasie spotkania w Warszawie, spotkania regionalnego, które organizuje Adam Grzymski. Zapraszamy Was na nie. Zapraszam ja i zaprasza Roman Kawszyn, no i Adam oczywiście też zaprasza. Mamy dla Was przygotowane takie techniki budowania relacji, które będą się właśnie sprawdzały w procesie zakupu nieruchomości, ale również w procesie sprzedaży nieruchomości. W procesie zakupu po to, by obniżać cenę, mimo tego, że bardzo często nie mamy zbyt wielu argumentów takich technicznych, wiecie, takich realnych, takich powiedzielibyśmy twardych. Nie? Jak obniżać w tym przypadku, jak działać relacjami, żeby ta druga strona chciała, żeby odrzucała propozycje, które być może już dostała, a by działała w naszym kierunku. Z drugiej strony też w procesie sprzedaży relacje pomagają tej drugiej stronie kupić od Ciebie po prostu, nie? A Tobie zaoszczędzić, a tak naprawdę zarobić więcej. Takie techniki Wam przekażemy, takie techniki mamy dla Was przygotowane. Zapraszam Was na to spotkanie, nie mogę się doczekać, by Was spotkać, zobaczyć. Do zobaczenia.